Hej, tu Alice i dzisiaj mam dla Was kolejny speedpaint tradycyjny i test, albo raczej pierwsze wrażenie po używaniu pisaków z Action. Zanim będę mówić o pisakach, powiem tylko, co rysuję w tym filmiku. Jak niektórzy mogą się pewnie domyślić, są to moje postacie. Tu akurat Aki, Dylan, Tyler. Jeśli ktoś nie zna, to ten wspaniały promyczek po lewej to Aki, ten ziomek z emo grzywką to Dylan, no i to rude na dole to Tyler. Bo chciałam użyć wszystkich kolorów zestawu. Zwykle nie robię takich kolorowych lineartów, no ale warto było spróbować. I wiem, że to film o tych cienkopisach, ale wygodniej było mi zrobić większość lineartu poza nagraniem. Także widzicie tylko część. W ogóle trochę dziwnie mi się koloruje, jak nie mogę okręcić szkicownika co chwilę w każdą stronę, bo mam statyw na biurku, wiadomo. Więc jeśli są jakieś niedokolorowania, to ja po prostu nie widziałam ze swojej pozycji, a i tak szturchnęłam statyw, ale tego nie widać, także ci. Popracuję nad tym, obiecuję. Przechodząc już do samych cienkopisów, ogólne informacje: mamy tekturowe opakowanie, szczerze mówiąc całkiem ładne, ale otwierajcie je od spodu, do tego zaraz przejdziemy. Nie ma na nim za dużo informacji, ale z drugiej strony te najważniejsze są, czyli że są na bazie wody, mają mikropędzelkową końcówkę. Jak mniemam, chodziło o jakby cienki pędzelek na końcu, ale to tłumaczenie brzmi dziwne. I są mocno napigmentowane. Z tyłu mamy za to pokazane, jak pisaczki wyglądają i to jest dobre zdjęcie, nie żaden Photoshop. A i oczywiście mamy kolory, jakie się tu znajdują. Już na wstępie powiem, że te 10 pisaków kosztowało 8,75, więc te 10 pisaków wyszło taniej niż jeden cienkopis typu Micron. Jeśli chodzi o same pisaki, to można się trochę zdziwić, chyba że widziało się je wcześniej na stronie internetowej, bo oznaczenie jest tylko na spodzie. Nie ma na nich żadnych numerów, ale w sumie to nie jest dla mnie jakiś minus. Tak dlatego mówiłam, żeby otwierać je od dołu, bo można się nieźle zdziwić, kiedy otwieracie je od góry i wszystkie wyglądają tak samo. Także spokojnie, to nie jest wada produkcji, tylko tak po prostu jest. Ale nie sądzę, że to minus, w końcu cienkopisy z Faber-Castell też mają oznaczenie tylko na spodzie. Sam pisak wygląda trochę jak te z Microna, jak te cienkopisy Pigma Micron, a końcówka jest twarda, trochę jak właśnie przy Pitt Artist Penach, ale można nią uzyskać różne grubości linii. To może być plus, jeśli ktoś woli jednak coś bardziej stabilnego do line artu, albo ktoś po prostu ma pierwsze zderzenie z bardziej giętką końcówką niż taki standardowy cienkopis. Albo macie złe doświadczenia z brushpenami po brushpenie z Microna, tak jak ja. Mi się akurat dobrze nimi pracowało, więc ta końcówka, to, że jest twardsza, nawet ułatwiało mi robienie całego line artu.
No i oczywiście są na bazie wody, więc do akwareli czy pisaków wodnych odradzam. Ale do markerów alkoholowych już jak najbardziej się nadadzą. Sama użyłam ich tutaj w tym filmiku i nic się nie rozmazało. Chyba że ktoś z Was robi line art po prostu na samym końcu, to wtedy nie ma znaczenia, czy pisak jest wodoodporny, czy nie. Jako minus muszę wspomnieć, że te pisaki naprawdę ciężko się otwiera. Znacie pewnie te reelsy albo TikToki z rysowania, gdzie cienkopis otwiera się tak fajnie jedną ręką. No, także tutaj to szybciej wybilibyście sobie pewnie palec albo złamali paznokieć, niż otworzyli ten cienkopis. W zestawie może się też zdarzyć, że u mnie na przykład czarny pisak jest trochę twardszy niż reszta, a brązowy i jasnozielony są bardziej miękkie, ale to, które kolory jaką mają końcówkę, to pewnie loteria. Mam też swoje podejrzenia, że napis będzie się zmazywał z czasem, ale to zdarza się akurat przy większości cienkopisów, więc trochę mnie to nie dziwi. Jako plusy na pewno dobrze odwzorowane kolory. Ok, ten brązowy jest ciut ciemniejszy, ale i tak miło, że się postarali i podczas rysowania nie musicie sprawdzać, czy na przykład ten niebieski nie jest czasem granatowy. Wiecie, z kolorem na skówce nigdy nic nie wiadomo, to różnie bywa. Ogółem podobają mi się te kolory, miło będzie przetestować te, których jeszcze nie miałam, czyli właśnie te jaśniejsze, żółty, pomarańczowy i jasnozielony. Wiadomo, niektóre kolory w zestawie znajdą więcej zastosowania niż inne, ale to już kwestia preferencji. Kto wie, może w Action pojawi się jeszcze inny zestaw i dadzą tam inne kolory, na przykład burgundowy. Ja bym się osobiście nie pogniewała, bo bardzo lubię ten kolor. Jeszcze dużym plusem jest to, że podczas zmazywania ołówka te pisaki się nie ścierają, a i czarny pisak jest faktycznie czarnym pisakiem, a nie jakimś ciemnoszarym. Z tym też bywa różnie. Osobiście uważam, że jak za swoją cenę niecałych 9 zł, to te pisaki są naprawdę dobre. Nawet lepiej, że producent postawił na mniej elastyczną końcówkę niż faktycznie taką, wiecie, pędzelkową, bo nie powinna się aż tak odkształcić po dłuższym czasie używania. Ale mamy dopiero tydzień, także jeszcze dam znać przy okazji przeglądu tego szkicownika. Dla nowicjuszy też będą dobre, bo nie dość, że nie wydacie dużo pieniędzy, to można sobie poeksperymentować, czy właściwie kolorowy liner Wam się podoba, Wam pasuje, albo może czy konkretny kolor po prostu Wam się sprawdza i może potem kupić jego na przykład z innej firmy. W najgorszym wypadku, jeśli nie do line artu, to można sobie nimi na spokojnie pisać notatki albo szkicować jak innymi cienkopisami. Ja akurat szkicowałam sobie nimi już poza nagraniem i też jest całkiem fajnie. Także mają wady, ale w większości są to rzeczy jak dla mnie akceptowalne za taką cenę.
Więc jeśli wybieracie się do Action i zastanawiacie się, czy je kupić, to ja myślę, że tak, warto się za nimi rozejrzeć. A tymczasem ja idę dalej farmić w Honkai Star Rail i do usłyszenia, cześć!